Zakupach. Pani... O nie, no i level przegrałam. No. Pani leżała sobie na ulicy i my panią tu przetransportowaliśmy. Do szpitala miała pani ranę. Gdzie? A, co mi się tak nos błyszczy? Co to ja tu mam? Jakieś, o, jakieś gluty? Proszę pani, to jest klej na tamowanie ran. A, co? Nie, nic nie czaję. Ja chcę iść do domu. O, coś wszystko mi się tu klei do tego nosa. Ależ proszę pani, pani tu musi zostać. Eee, jakie zostać? Ja tam zejdę do domu. Och, co ja się do wszystkiego przyklejam? Niech mi pan może... O, ja sobie idę do domu, idę sobie pospacerować przy tym spadzie tam. Przy spadzie? Nie, tylko nie przy spadzie, proszę pani. Ty, niebieski, dasz sobie radę? Co, co? No dam, tylko gdzie trzymacie jajka? Tu w szufladzie tej. No tam z tyłu jest jajko. Super. O. Proszę pani, nie, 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 tylko nie tam. Niech tam pani nie idzie. Ach, nie ma jak to spacer po urwisku. Nie, niech się pani zatrzyma. Proszę pani. Uaa! O nie, ja zaraz spadnę. Ja! Ja też. Aaaa! Dobra, uh, dam radę, dam radę. Proszę pani, musimy szybko wracać do szpitala. Dalej, dalej, idziemy, bo ja tu zaraz spadnę, ja mam lęk wysokości. Przepraszam, że sprawiłam panu taki kłopot. No, jeszcze wtedy byłam jeszcze taka oszołomiona, że nagle wcześniej byłam tam, teraz jestem tu. No i prawie spadłam w ogóle i no... Halo, proszę pani, co się stało? Proszę pani! O! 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 Proszę pani! O nie! Klej nie zasechł. Ona jest cała w krwi! E, e. Trzeba ją doturlać do szpitala. E, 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 e. O nie, dopiero co myłam podłogi. O. Ojej, trochę się ubrudziła po drodze. Dobra. E, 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 gdzie jest Srututu? Srututu! E, halo, Srututu? O kurczę, nie odbiera. Dobra, muszę sobie sam poradzić. E, ty, pacjent, będziesz moim pomocnikiem. Że ja? No, że ty. Daj mi jakąś mokrą chustkę. Dobra. Przyniosłem wodę i chusteczki. Super. Dobra. Trzeba przetrzeć miejsce, w którym jest rana. Tak mi się wydaje. Nie wiem, jestem tylko pielęgniarzem. Gdy nikogo nie operowałem. Tutaj jeszcze ten klej jest. Dobra, przetarte. Yy. Trzeba suche chusteczki dać, suche. Dobra.
Dobra, muszę sobie przypomnieć, gdzie ona miała te rany. Aż kurczę, nie widzę, cały czas nie widzę, no nie widzę. Muszę jeszcze chyba mocniej ścisnąć. O, dalej, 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 cały czas nie widzę tej rany. O nie, coś tu kapie, coś tu kapie. Ojej, wylała jej się krew. Dużo krwi. O, o niech ten doktor Srututu się pośpieszy, już się skończyły chusteczki. Uaa! Dobra, fu, dobra. Dobra, to trzeba jej to zacisnąć, żeby krew się nie lała. Niebieski, trzymajże to. Dobra. Uff, idę po klej. Dobra. Gdzie jest ten pędzel? Jen, o, tu jest, dobra. Jeny, jakaś kartka się przyczepiła. Eee, Srututu będzie zły, że znowu nasyfiłem, a dopiero sprzątaliśmy. Malowaliśmy wszystko i w ogóle teraz znowu syf, jeny, w ogóle mieliśmy nadzieję, że tutaj żaden pacjent nie przyjdzie. Weź ty to trzymaj. Dobra, dobra. No dobra. Skończyłam już ją kleić. Teraz musi tak leżeć. Ty ją tak trzymaj. Mm, czekaj, czekaj. Bo ja jeszcze tu obmyć trochę wokół rany, żeby żadne zakażenie się nie wdało, bo ją tak poturlałem po tej ziemi do tego szpitala. Jakby wrócił doktor, to ty wcale mi nie pomagałeś w operacji żadnej pacjentki. Żadna pacjentka tutaj nie wyszła i prawie, że nie skoczyła z urwiska. Yy, więc tak, tutaj się nic takiego nie stało, nie, ani trochę. Pamiętaj, tu się nic takiego nie stało. Dobra, tak. Dobra. Weź, trzeba tu trochę ogarnąć, bo jeszcze jak Srututu wróci, to zobaczę. Się domyśli, że coś tu się stało. Dobra, gdzie to co jest to pudełko na chusteczki? Chusteczki już wszystkie zużyte. Dobra, jedna tam została. Kosz tu. Dobra, klej. W ogóle ja nie wiem, gdzie jest zatyczka. Ja, no ja wszystko gubię. Trzeba tu trochę ogarnąć. Jeny, y, o jeny, posuń się, posuń się niebieski. Trzymaj tu tą pacjentkę. No trzymaj, no trzymaj. Ja tu muszę to wytrzeć w ogóle. Y.
Dobra. E, tylko dwa materace zostały, bo resztę, bo ma, resztą materacy wytarłem w ogóle podłogę, jeny. Dobra. O, mogę odpocząć. Wszystko posprzątane. Tu, tu, tu jak wróci, to pamiętaj, nic się nie stało. To nic się nie stało, no to cały czas leżała. Tak. Dzień dobry, ja przyszłam na U S G, bo coś mnie brzuch boli. Jeny, kolejny pacjent. E, dobrze, już pana zabieram do drugiej części szpitala na U S G. Niebieski, pilnuj tutaj. Dobra. Już pana podłączyłem pod U S G, zobaczę na komputerze wyniki. Ojej, pan ma pierścionek w brzuchu. Jakim cudem panu się udało takie coś zrobić? A, no bo chciałem się mojej kochanej świni oświadczyć, ale pierścionek mi się zgubił. Pewnie go wypiłem. Ojen. Dobra, trzeba będzie pana o- operować kolejny. Dobra. No dobrze, chodźmy. Dobra, rozłożyłem panu materac. Pan tu się kładzie. I ja panu zaraz muszę dziurę... Ojej, co pan taki brudny? Muszę panu zrobić zaraz dziurę, żeby wydostać ten pierścionek. Gdzie by tu zrobić? Może tutaj. Dobra. Idę po żgik. Dobra, już. Może tutaj. Dobra, daj, daj, wbijaj się, wbijaj. O, dobra, przebiłem. Oj, coś mi tutaj trochę niewygodnie. Proszę pana, niech się pan nie wierci, bo tu krew tryska. Ojej. O, ostatnia chusteczka mi została. Dobra, gdzie to panu tą ranę zrobiłem? Bo już nie pamiętam. Tutaj, dobra. To trzeba troszkę tu jeszcze tutaj rozszerzyć, żeby ten pierścionek wydostać. Eee, chwilę pan poczeka, muszę tutaj zobaczyć, gdzie to dokładnie zrobiłem. Dobra, już tu panu rozszerzam i będziemy pierścionek wyciągać. Tylko muszę panu tą ranę trochę tu rozszerzyć. O, o, o. No, musiałam panu zrobić dziurę i to teraz muszę ją rozszerzyć, bo żebym zrobił za mało. Dobra, co się będę z tymi małymi dźgajkami tu guzdrał. Biorę wielkie nożyce i tnę. Nie obchodzi mnie, że są brudne i że za wielkie. Oj, gdzieś troszkę za duża rana się zrobiła. Troszkę tak jakby wszystko się tu teraz leje, więc mogło mnie to tak jakby troszkę obchodzić. Ale dobra, wyciągamy ten pierścionek. Dobra, rozszerzamy, krew się troszkę leje. Dobra, rozszerzyłem. Teraz tylko wyłowić pierścionek, więc zrobię to nożyczkami.
Żebym pana dna nie dziabnął. O nie, boję się, że panu dziabnę z drugiej strony. Dobra, tam to paluchem wygmeram. Jest, pierścionek, dobra. Ojej, teraz trzeba pana tylko troszkę zaszyć. Yy, wezmę, użyję spinacza. Sekundę, sekundę, pan chwilę poczeka. Naprawdę nie będzie trwało tak długo. Dobra. Nie, to nie poszło. Dobra, biorę klej. Biorę klej i kleję. Yy, klej się skończył. Dobra, wezmę go na razie spinaczem. Zepnę. I potem się pomyśli, co dalej. Może chociaż troszkę tej krwi ten spinacz zatamuje. Co pan tam gada? Że co? A że boli? No, bo zapomniałem znieczulenia dać. Dobra, tam będzie pan żył. Będzie pan żył, naprawdę. Obiecuję panu. Co tu się... What? Co coś ty tu zrobił? Szybko trzeba go jakoś operować. Klej się skończył. Ojen. Ojen. Dobra. Posuń się. Dobra, będzie żył, tylko trzeba trochę go przetrzeć i odczekać. I za jakieś pół godzinki go dokończymy. Czyli będzie żył. Będzie żył, spokojnie, martw się.